Mamy zadanie pierwsze, oblicz sumę liczb w kodzie z przesunięciem bias. No to robimy to tak, że te liczby sobie normalnie dodajemy. Dodajemy normalnie. I teraz zobaczcie, że tutaj mamy dwie liczby z przesunięciem bias i chcemy, jeżeli dodajemy dwie liczby z przesunięciem bias, to powiedzmy, że mamy sumę tych liczb plus dwa biasy. Możemy to zapisać tak, liczba plus bias, liczba pierwsza plus bias plus liczba druga plus bias. I chcemy otrzymać liczbę trzecią plus bias. Ale tutaj nam wychodzi bias plus bias, to są dwa biasy, czyli tak jakbyśmy mieli dwa biasy, więc musimy jeszcze odjąć ten bias. Czyli tutaj musimy odjąć bias. Bias to jest ile mamy bitów. Na pierwszym miejscu jest zero, na resztych, na resztach, na pozostałych miejscach jest jedynka. Teraz odejmujemy, czyli jeżeli odejmujemy to, to to jest to samo, co tutaj napisałem. I sobie teraz odejmujemy normalnie. Tak, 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 tak. I to jest już nasza odpowiedź. Mamy zadanie drugie, oblicz różnicę liczb w kodzie z przesunięciem bias, czyli normalnie liczymy różnicę. zero, jeden, zero, zero, jeden, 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 zero, jeden. Różnica jeden, jeden, zero. I jak przedtem mieliśmy liczba pierwsza plus bias, to powiedzmy, że to jest to. Odjąć liczba druga plus bias i chcemy uzyskać liczbę trzecią plus bias. Zobaczcie, że tutaj tak jakby te, te biasy się redukują, więc jeżeli chcemy mieć poprawny wynik, to po prostu ten bias musimy dodać. Czyli teraz dodajemy bias. Na pierwszym miejscu jest zero, na, resztę, na pozostałych miejscach są jedynki. I teraz to dodajemy.
zero, jeden, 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 jeden. I to jest nasza odpowiedź. Liczymy zadanie trzecie. Szesnastkowa reprezentacja dwóch liczb zapisanych w formatach zmiennoprzecinkowych. Starszy bit znak liczby, pięć bitów, wykładnik, yy, wykładnik w kodzie z przesunięciem bias, mantysa w kodzie Z M. I tutaj mamy podane te liczby, żeby... Dobra, zapiszmy to tak. D dwadzieścia siedem musimy zapisać w kodzie binarnym yy, i to będzie D to jest trzynaście, czyli osiem, cztery, jeden, dwa to jest tak i siedem to jest tak. I teraz musimy zapisać C siedemdziesiąt trzy, C to jest dwanaście, dwanaście to jest osiem i cztery, siódemka to jest tak i trójka dwa i jeden. Super. I to jest, to są już nasze liczby. Mamy na pierwszym miejscu bit znaku, później kolejne pięć bitów, trzy, cztery, pięć to jest wykładnik, pozostała to jest mantysa, bit znaku, pięć, trzy, cztery, pięć wykładnik i reszta mantysa. I jak to liczymy? Najpierw liczymy sumę mantys. Yy, Dobra, czyli mamy tak, piszemy, piszemy jeden przecinek yy, i tutaj mantysę jeden przecinek jeden zero zero jeden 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 razy, tu jest wykładnik, razy dwa do potęgi i tutaj musimy wpisać wykładnik i jeszcze tą liczbę rozpiszmy. jeden, jeden, zero, zero, jeden, jeden razy dwa do potęgi i tu jest wykładnik. Zaraz ten wykładnik obliczymy. Obliczmy wykładnik z tej pierwszej liczby. To jest jeden, zero, jeden, zero, zero. Zobaczcie, w poleceniu mamy, że ten wykładnik jest przesunięciem bias, więc musimy odjąć to przesunięcie bias. Tak jak w poprzednich zadaniach odejmujemy to przesunięcie. jeden, zero, jeden, zero i tutaj nam wyszło jeden, dwa, cztery, czyli pięć, dwa do piątej, to jest nasz wykładnik. I teraz obliczmy drugą, drugi wykładnik. To jest jeden, zero, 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 jeden. To, to jest samo co oto. Odejmujemy bias.
Cyk, zero, zero, jeden, jeden, dwa, jeden i tutaj mamy już zero, czyli z tego będzie dwójka. Kolejnym krokiem y, musimy y, jakby doprowadzić te wykładniki do takiej samej liczby, wyrównać te wykładniki. Tutaj mamy dwa do piątej, tutaj mamy dwa do drugiej, wyrównujemy zawsze w górę, czyli tutaj musimy jakby jeszcze dodać razy dwa do potęgi trzeciej, czyli mnożymy dwa do potęgi trzeciej, to przesuwamy przecinek o trzy miejsca w lewą stronę, czyli będzie to zero przecinek zero zero jeden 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 zero zero jeden jeden razy dwa do potęgi piątej. I zobaczcie, że to jest oto, to jest nasz, nasza mantysa, to jest nasz wykładnik. Mantysy mamy sześć bitów, więc możemy pozostałe odciąć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj mamy sześć bitów, reszta nam jest niepotrzebna. No i teraz sobie dodajemy te liczby. zero, zero, jeden, jeden, jeden razy dwa do piątej. I druga liczba to jest zero przecinek zero zero jeden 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 zero razy też dwa do piątej. Dodajemy. Jeżeli się dodaje, to wykładnik się nie zmienia. I tak, jeden plus zero, jeden, tutaj jest zero, jeden, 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 zero, jeden, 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 jeden przecinek. No i jeszcze musimy obliczyć sumę tych liczb. Wynik przedstaw w formacie zmiennoprzecinkowym. No i dobra. Tutaj sobie zapiszemy odpowiedź. Najpierw mamy bit znaku. Zobaczcie, że ta liczba, ta liczba jest ujemna. Ta też jest ujemna, bo mamy jedynkę z przodu, więc jeżeli dodajemy dwie ujemne liczby, to będziemy w rezultacie mieć liczbę ujemną, dlatego jest jedynka. Później mamy, musimy zapisać wykładnik, wykładnik z przesunięciem bias. Tutaj mamy piątkę, tutaj też był wykładnik z przesunięciem bias, piątka, więc możemy sobie to przepisać jeden, zero, jeden, zero, zero i później przypisujemy mantysę, czyli to jeden, jeden, zero, jeden, zero, jeden. Tej jedynki przed przecinkiem nie piszemy. No i to już jest nasza odpowiedź. Mamy zadanie czwarte, jaki jest wynik dodawania liczb przedstawionych w dziewięciobitowym formacie zmiennoprzecinkowym. Więc najpierw musimy rozpisać te liczby do postaci binarnej.
Żeby nie przedłużać, to po prostu przepiszę sobie zeszyt, wynik z zeszytu. To będzie jeden zero jeden przecinek jeden zero jeden, a czterdzieści dziewięć i sto dwadzieścia pięć setnych to jest jeden jeden zero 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 jeden przecinek zero zero jeden. No i najpierw musimy te liczby doprowadzić do postaci, żeby jedynka była z przodu, więc piszemy jeden przecinek zero jeden jeden zero jeden i tutaj tak samo jeden przecinek jeden zero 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 jeden zero zero jeden razy dwa do potęgi, razy dwa do potęgi i wykładnik. Tutaj przesunęliśmy przecinek o dwa miejsca w lewo, czyli piszemy dwa do drugiej, a tutaj o raz, dwa, trzy, cztery, pięć, o pięć miejsc, czyli piszemy tak. Teraz te wykładniki muszą się zrównać, czyli to musimy pomnożyć dwa do potęgi trzeciej, trzy miejsca w lewo, zero przecinek zero zero jeden zero jeden jeden zero jeden razy dwa do potęgi piątej, super. Zobaczcie, że wykładnik mamy cztery bity, więc resztę możemy odciąć. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest nam tylko potrzebne. I tutaj tak samo raz, dwa, trzy, cztery. To jest nam tylko potrzebne. No i oczywiście to, to tak samo, nie? Tego, tego nie odcinamy, to dalej jest potrzebne. No i teraz musimy dodać te liczby, czyli zero przecinek zero zero jeden zero razy dwa do piątej plus jeden przecinek jeden zero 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 razy dwa do piątej. Dodajemy, tutaj się nic nie zmienia przy dodawaniu, tutaj będzie zero, jeden, zero, jeden, jeden, przecinek, super. I teraz musimy obliczyć ten wynik dodawania w postaci dziesiętnej. Tutaj mamy wykładnik, więc musimy zlikwidować ten wykładnik. A żeby zlikwidować ten wykładnik, to musimy to pomnożyć przez dwa do potęgi minus piątej i wtedy to się zredukuje. Jeżeli mnożymy dwa do minus piątej, to przesuwamy przecinek o pięć miejsc, tym razem w prawą stronę, czyli jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dopisujemy jeszcze jedno zero na końcu. No i sobie zobaczcie, co zrobiliśmy razy dwa do potęgi minus piątej. Z tego nam wychodzi dwa do potęgi zerowej, a dwa do potęgi zerowej to jest jeden, czyli razy jeden. No jest, to jest nasza odpowiedź, możemy teraz to zapisać. To jest nasza w postaci binarnej i w dziesiętnej to będzie trzydzieści dwa plus szesnaście, czterdzieści osiem plus cztery to pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa. A więc jaki jest wynik dodawania liczb? No to ten odpowiedź jest pięćdziesiąt dwa. Mamy zadanie piąte. Jaki jest wynik dodawania liczb przedstawionych w formacie zmiennoprzecinkowym, w którym mantysa liczby przechowuje się w czterobitowym polu. Więc najpierw musimy rozpisać te liczby w postaci binarnej. Znowu, żeby nie przedłużać, to sobie przepiszę wynik z zeszytu. To jest jeden zero zero jeden przecinek zero jeden jeden i jedna ósma to jest jeden przecinek zero zero jeden. Mamy obliczyć, ile tracimy na dokładności, więc w sumie na samym początku jeszcze to możemy po prostu te liczby dodać. jedna czwarta plus jedna i jedna ósma to będzie dziesięć i trzy ósme. To się przyda nam później, to co obliczyliśmy teraz. No i spoko. I teraz sobie musimy te liczby dodać, czyli najpierw musimy doprowadzić do takiej postaci, żeby jedynka była z przodu, zero, jeden. Tutaj już w sumie jest wszystko ok. Tutaj przesunęliśmy przecinek o, o trzy miejsca w lewo, więc piszemy dwa do trzeciej. Tak, tutaj jakby jest dwa do zerowej, bo nic nie przesunęliśmy na razie. Więc po prostu też musimy tak jakby pomnożyć dwa do potęgi trzeciej, czyli przesuwamy przecinek o trzy miejsca w lewo. zero, zero, jeden, raz, dwa do potęgi trzeciej już będzie. Mamy takie same wykładniki. Poczekajcie, w formacie zmiennoprzecinkowym, w którym mantysa liczby przechowuje się w czterobitowym polu. Mantysa czterobitowe pole, mantysa czterobitowe pole. Te liczby teraz powinniśmy dodać ze sobą. zero, zero, jeden, zero razy dwa do potęgi trzeciej. To zapisałem najpierw tą drugą liczbę, obojętnie czy najpierw zapiszecie pierwszą czy drugą. zero, jeden, zero razy dwa do potęgi trzeciej. Sobie to dodajemy. Tutaj się nic nie zmienia przy dodawaniu. Tutaj zero, zero, jeden, zero, jeden. Super. I musimy obliczyć to w postaci dziesiętnej, czyli jakby ten wykładnik musimy zlikwidować, czyli piszemy dwa do potęgi minus trzeciej, przesuwamy przecinek o trzy miejsca w prawo, więc będzie jeden, zero, jeden, zero razy dwa do potęgi trzeciej razy dwa do potęgi minus trzeciej, to się redukuje, tego nie musicie pisać, bo ja wam to piszę, żeby, żeby wam pokazać, co tu się dzieje. I to jest nasz wynik w postaci binarnej i to jest po prostu dziesięć. Więc jaki jest wynik dodawania liczb przedstawionych w formacie zmiennoprzecinkowym? No to ten wynik to jest po prostu dziesięć, a ile tracimy na dokładności? No to tutaj obliczyliśmy sobie, że to jest dziesięć do trzy do i trzy ósme i odejmujemy dziesięć i to jest trzy ósme i to jest nasz wynik, tyle tracimy na dokładności. Mam zadanie siódme, oblicz wartość dziesiętną liczby zmiennoprzecinkowej w formacie I E E E siedem pięć cztery.
No i jak to się liczy? Najpierw mamy, sobie wiecie co, to powiększę, żeby łatwiej było zaznaczać. Najpierw mamy bit znaku, później osiem bitów to jest nasz wykładnik, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i pozostałe liczby to jest nasza mantysa. Oblicz wartość dziesiętną liczby zmiennoprzecinkowej. No dobra, najpierw zapisujemy sobie powiedzmy minus jeden razy. To jest liczba ujemna, więc sobie tak pomnożyłem. Później zapisujemy mantysę, czyli jeden przecinek jeden jeden zero zero jeden. Pamiętajcie, mantysa, czyli najpierw jedynka i później przepisujemy O T. Możemy, jak komuś się chce, to może tę resztę zero zapisać, mi się nie chce. Razy dwa do potęgi i później musimy zapisać wykładnik. Liczymy wykładnik jeden, zero, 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 jeden, zero, jeden. Tutaj mamy, to jest liczba zmiennoprzecinkowa, więc w wykładniku mamy przesunięcie bias. A więc y, musimy odjąć to przesunięcie bias teraz. Odejmujemy, tutaj będzie zero, tutaj będzie jeden yy, i tu będzie jeden. Tak? I tutaj już będą zera. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. No i z tego nam wychodzi jeden, dwa, cztery, dwa do potęgi szóstej. Mhm. I tu już jest nasza liczba. Teraz, żeby zapisać to w normalnej postaci binarnej, to po prostu mnożymy dwa do potęgi minus szóstej, żeby nam się wykładniki zerowały. To będzie minus jeden, czyli ten znak liczby, czyli ta liczba jest dalej ujemna. Przesuwamy o sześć miejsc w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeden, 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 zero, zero, jeden, zero. No i tak. No i teraz liczymy tą liczbę. To jest w postaci binarnej. Cały czas musimy to obliczyć w postaci dziesiętnej. To będzie tak. dwa, cztery, osiem, jeden, dwa, cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery. To będzie dziewięćdziesiąt sześć, sto sześć, sto dwanaście, sto czternaście. Czyli z tego nam wychodzi, że to jest sto czternaście i minus jeden razy sto czternaście to jest minus sto czternaście i to jest nasz wynik.
No i jeszcze możemy to jeszcze podsumować. Jeżeli mamy obliczyć wartość liczby zmiennoprzecinkowej w, i ta liczba zmiennoprzecinkowa jest w postaci takiej, no to po prostu zawsze bit znaku to jest pierwszy, pierwsza pozycja, później kolejne zawsze osiem bitów to jest wykładnik i pozostałe liczby to są, to jest mantysa. No i jeżeli komuś by się tutaj tych wszystkich cyfr jest trzydzieści dwa. Teraz mamy zadanie ósme, liczbę dziesiętną przedstaw w formacie I E E E siedem pięć cztery pojedynczej oraz podwójnej prezycji, precyzji. W poprzednim zadaniu siódmym mieliśmy obliczyć w pojedynczej precyzji. Teraz musimy obliczyć w pojedynczej, w pojedynczej oraz podwójnej. Więc najpierw musimy tą liczbę minus czterysta siedem, pięćset i pięćdziesiąt pięć, nie, czekajcie. No po prostu tą liczbę musimy zapisać w postaci binarnej. No i żeby nie tracić czasu, to po prostu sobie już tą liczbę zapiszę. Minus czterysta siedem. W sumie tej, tej jedynki na razie nie musimy pisać, raczej, że to jest liczba ujemna. czterysta siedem przecinek pięć sześć dwa pięć to jest jeden, jeden, zero, zero, jeden, zero, jeden, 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 przecinek jeden, zero, zero, jeden. No i super. No i teraz tą liczbę musimy doprowadzić do postaci, żeby była tylko jedynka z przodu, czyli jeden przecinek jeden, zero, zero, jeden, zero, jeden, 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 zero, zero, jeden, raz, dwa do potęgi, przesunęliśmy przecinek o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem miejsc. No i dobra, i teraz mamy, to jest nasz wykładnik, to jest nasza mantysa, więc możemy już zapisać odpowiedź. Musimy zapisać to w, w formacie, w takim formacie pojedynczej precyzji, czyli najpierw mamy bit znaku, później kolejne osiem bitów, to jest nasz wykładnik. Wykładnik to jest osiem, czyli osiem to jest, tak przedstawia się osiem w postaci binarnej. Musimy, jeżeli przedstawiamy w pojedynczej precyzji w tym formacie, to po prostu wykładnik ma osiem bitów, czyli to musimy rozszerzyć do ośmiu bitów. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i teraz musimy dodać przesunięcie bias.
Dodajemy jeden, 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 zero, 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 jeden. Mamy osiem bitów, sprawdźmy tak. Piszemy y, nasz y, wykładnik i później pozostałe miejsca to są, y, to jest po prostu mantysa, czyli, czyli to. To będzie jeden, zero, zero, jeden, zero, jeden, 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 zero, zero, jeden. No i jeżeli tutaj mamy w pojedynczej precyzji, to tych wszystkich cyferek musi być trzydzieści dwa. Ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwadzieścia jeden, czyli musimy jeszcze dopisać jedenaście, zero. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. No i ta długa, straszna liczba to jest nasza odpowiedź. I teraz musimy zapisać w postaci podwójnej precyzji. I czym to się różni? W podwójnej precyzji, wiecie co, ja to wam zapiszę. Najpierw mamy bit znaku. Pierwszy bit to jest bit znaku. Później osiem bitów to jest wykładnik. No i reszta, dopełnienie do trzydziestu dwóch bitów to jest mantysa. Czyli trzydzieści dwa odjąć dziewięć to będzie dwadzieścia trzy. Tutaj mamy dwadzieścia trzy bitów, dwadzieścia trzy bity na mantysę. I to jest pojedyncza precyzja. I teraz podwójna precyzja to znowu pierwszy bit znak, podwójna precyzja to będzie jedenaście bitów wykładnik. No i też podwójna precyzja ma łącznie sześćdziesiąt cztery bity, czyli na mantysę mamy sześćdziesiąt cztery odjąć dwanaście to będzie pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt, yy, pięćdziesiąt dwa bity będzie na wykładnik. Tak, tak. No i dobra. Żeby zapisać tą liczbę w postaci podwójnej precyzji, to najpierw korzystamy z tego wzoru. Najpierw piszemy znak, bo tutaj jest minus. Teraz wykładnik w jedenaście, jedenaście, w postaci jedenastu bitów. To jest nasz wykładnik, więc piszemy tak. W sumie tutaj mam trochę policzone, ale policzmy jeszcze raz.
osiem to jest yy, tak. Rozszerzamy do jedenastu bitów. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Teraz dodajemy przesunięcie bias, czyli zero, jeden, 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 sorry. Dodajemy jeden, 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 zero, jeden, tutaj będzie zero, cyk, cyk, cyk. No i to jest nasz wykładnik, przepiszmy sobie go. Mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, jeden, jeden, jeden i później mamy mantysę. Mantysę to obliczyliśmy sobie tutaj, więc sobie przepiszmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Mantysa musi mieć w sumie pięćdziesiąt dwa bity. Naliczyliśmy, tutaj jest dwanaście bitów, więc musimy jeszcze dodać czterdzieści zer. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No i ta cała strasznie długa liczba to jest nasza, nasz wynik w postaci podwójnej precyzji. I koniec.